Witam bardzo serdecznie w kolejnym podcaście na moim kanale. Ja nazywam się Magdalena Juchniewicz i dzisiaj przychodzę do Ciebie z nowym tematem, a mianowicie będziemy sobie rozmawiać o relacjach międzyludzkich, czyli dalej zostajemy w tym kawałku dotyczącym relacji, tego co dla każdego człowieka jest dość ważne. Skupimy się na relacjach, które na tym kanale cieszą się największą popularnością, a mianowicie relacje z osobą narcystyczną, w związku z czym zachęcam Ciebie do tego, żebyś została ze mną do końca, wysłuchała, odsłuchała, usiądź sobie wygodnie i mam nadzieję, że ten dzisiejszy materiał przyniesie dużo, dużo dobrego, a przynajmniej gdzieś tam rozjaśni, uświadomi, znaczy zawsze bardzo mi zależy, przysunie perspektywę i wrzuci takie dosłownie światło. Czasem jest tak, że moi klienci mówią, wiesz, ja czegoś nie widzę. Potrzebuję zobaczyć kontekst. I to jest właśnie jedna z takich głównych misji, którą ja mam przy całej edukacji, z którą przychodzę tutaj do Ciebie, na ten kanał i w moich przestrzeniach innych, pisząc posty czy pisząc książki, że zależy mi na tym, żeby właśnie osoba miała, której dotyczy ten temat, która ma potrzebę zgłębiania tego danego tematu, żeby właśnie mogła sobie poszerzyć tą perspektywę, mogła budować swoją świadomość, przede wszystkim, żeby miała takie poczucie w sobie, że dzięki tej wiedzy, którą posiada na temat siebie i też tego, co się dzieje na zewnątrz, ma możliwość do dopełnienia wielu kwestii, zadbania o siebie w umiejętny sposób, a nawet jeżeli tego w danym momencie nie umie, to zbiera sobie, jak ja to nazywam, do tak zwanego koszyczka swojego, weźmy to w taki duży cudzysłów, różne narzędzia, dzięki którym jest w stanie po prostu siebie wzmacniać, szczególnie jeżeli to dotyczy relacji z osobą narcystyczną. I to nie ma znaczenia, czy to będzie narcyz wielkościowy, czy ukryty, od razu to mówię dla tych wszystkich, którzy się nad tym jakoś głębiej zastanawiają. Za każdym razem toksyczność to jest toksyczność. Kwestia jest tylko tego, w jaki sposób ty to przyjmujesz, jak długo to w tobie zostaje, co to z tobą na co dzień robi, do czego ciebie to prowadzi lub z czego absolutnie nie może cię wyciągnąć. Więc też trzeba mieć tego świadomość.
Ja zawsze mówię tak, że nieważna jest ta etykieta, tylko ważne są też te skutki, tak? Tego, co się dzieje z osobą, która doświadczyła tak ogromnej niesprawiedliwości, niewygody, dla siebie oczywiście niesprawiedliwości w jej mniemaniu, niesprawiedliwości, niewygody, cierpienia. No i teraz potrzebuje po prostu się zaopiekować sobą i wyjść. I jakby to jest taki główny cel właśnie omawiania, przygotowywania tych wszystkich tematów. Dzisiaj sobie porozmawiamy, wzięłam na warsztat takie, słuchajcie, 4 według mnie, bo można by było tego mnożyć. Ta lista oczywiście byłaby długa. 4 takie najczęstsze błędy, które osoba będąca w relacji z osobą narcystyczną albo już nawet będąca poza tą relacją, ale gdzieś tam jeszcze uwiązana mentalnie z narcyzem, popełnia. Pierwszy błąd to jest taki, który mówi o tym, że nie odchodzisz od osoby narcystycznej dlatego, że dała ci na początku coś, czego absolutnie w sobie nie miałaś lub bardzo, bardzo, bardzo długo zapomniałaś o tym, że możesz mieć i że możesz to aktywować i że możesz to w sobie pielęgnować. A tym czym jest miłość. To jest taka oczywiście w przypadku narcyza iluzja, wyimaginowany świat podany w pięknym opakowaniu. W dalszych etapach tej relacji, o czym mówię w poprzednich moich materiałach bardzo wyraźnie, osoba się przekonuje, że tutaj absolutnie nie dostała, jak ja to mówię zawsze, sztabki złota, tylko sztabkę złota to podawała i dawała bardzo często taka ofiara narcyza za wszelką cenę, kosztem siebie i kosztem wszystkiego, natomiast dostała okruchy. Natomiast zostało to w taki sposób podane, zostało to w taki sposób przedstawione. Dosłownie osoba została zachłyśnięta tym, albo sama się zachłysnęła tym koktajlem miłości, polegającym na tym, że było tam bardzo dużo uwielbienia, zainteresowania, takiego wydawało się tej osobie i może się wydawać takiej szczerej miłości. Przede wszystkim właśnie to jest też takie słowo szczerość i nie wierzę w to, że mógł kłamać. No przecież robił to czy tamto, to na pewno nie kłamał. To jest jedna rzecz. Kolejna, że ta miłość jest podana w takim, odarta jest taka i nie ma absolutnie ani jednej ryski, ani jednego elementu związanego z manipulacją. Dlaczego? Dlatego, że bardzo często ofiary osób narcystycznych projektują siebie na narcyza. Czyli ja, jeżeli to dotyczy empaty albo osoby z cechą wysokiej wrażliwości, to jest taki bardzo prosty przepis.
Ja tego bym nie mogła zrobić. Nie wyobrażam sobie skrzywdzić tak drugiego człowieka. Znane ci to jest? Jeżeli znane, to dziel się w komentarzu. Jakby zawsze to jest takie doświadczenie, które wiem, że w tych komentarzach, jak piszecie, to pomaga innym osobom. I daje mi też informację, że jesteś tu ze mną i że na każdym etapie tego podcastu jakby tą wiedzę gdzieś zgłębiasz. Kolejna taka rzecz, którą osoba projektuje, to jest to, że w głowie mi się nie mieści, na pewno coś tu się wydarzyło i od razu taką osobę tłumaczy, tak? Że może ten ktoś nie miał miłości, że może właśnie nie miał zainteresowania ze strony rodziny, no bo jak wiemy doskonale, osoba narcystyczna to jest osoba, która się zawsze przedstawia w roli ofiary, jeżeli tylko poczuje grunt, albo jeżeli może wykorzystać to jako jeden z argumentów do tego, żeby sobie taką osobę, którą upatrzyła, jeszcze bardziej przysposobić. No bo ja ostatnio lubię porównywać osoby, które są w relacjach z narcyzami, do takiego pianina. Wyobraź sobie, że jesteś przepięknym narzędziem, które jest po prostu ubrane w same cudowności, a narcyz ma do dyspozycji klawiaturę. Wiem, że to takie może trochę dziwne, ale jakby spróbuj chociaż sobie to wyobrazić. I wyobraź sobie, że zapisuje na tej klawiaturze cały przepis, wszystkie nuty dotyczące, całą muzykę, która będzie rozpisana, która będzie koić ciebie bardzo często, a czasami będzie ciebie na przykład bardzo mocno pobudzać, a czasami będzie wprowadzać ciebie w nostalgię, a czasami w uniesienie, a czasami będzie tak, że na przykład będziesz miała takie poczucie, że jest taki konstans, taka równowaga i że jest ci tak dobrze, że jest tak spokojnie, bo to są takie momenty, mikro, ale są. Natomiast niezależnie od tego, jaki to będzie stan, czy to będzie taka góra, czy to będzie na samym dole, czyli taka swoista sinusoida, to jedno jest pewne, że zawsze albo bardzo często ofiara osoby narcystycznej, czy powiedzmy osoba, która miała czy ma kontakt z osobą narcystyczną, jest w relacji, nie pozostaje obojętna na kontakt narcyza z nią. Zgodzisz się ze mną? Dlatego w tym pierwszym punkcie tak ważnym jest, żeby właśnie sobie uświadomić, że zostało to podane, ta miłość została podana w określony sposób, w bardzo precyzyjny sposób, w odpowiedzi właśnie rozpisana na te konkretne wspomniane nutki. Oczywiście bierzemy tutaj cudzysłów, bo ta pianino jest tylko taką metaforą.
No i każda osoba będzie rozpisana przez narcyza trochę inaczej, mimo tego, że wielokrotnie można usłyszeć, że osoby narcystyczne mają jakiś taki jeden skrypt na swoich potencjalnych partnerów, partnerki i po prostu rozgrywają, mówiąc kolokwialnie, każdą osobę tak, jak dosłownie na szachownicy. Dlatego tak ważnym jest, żeby być czujnym, uważnym na to, co się czuje. To też jest taka praca własna, ale też praca terapeutyczna. Z czasem, jeżeli ktoś jest na to w ogóle gotowy, o czym jeszcze będę na koniec wspominać, żeby właśnie mieć świadomość tego, że ty nie bez powodu uczysz się tego wszystkiego, że ty nie bez powodu zgłębiasz tą wiedzę, że miłość jest piękna, miłość jest karmiąca, miłość jest właściwa, jest potrzebna każdemu człowiekowi na tym świecie, ponieważ ludzie kochają być kochani, to tak bym chyba powiedziała, że to jest taki przyjemny stan, kiedy druga osoba jest doceniana, zauważana, że jest traktowana bezinteresownie, no tutaj tego niestety nie będzie. Więc ten pierwszy punkt zamyka i zwieńcza nam taka klamra właśnie, że ten narcyz podaje swojej partnerce tą miłość, której wcześniej nie miała absolutnie i ta upojona tą miłością osoba po prostu cały czas pamięta o tym, do samego końca, nawet jakby się stało nie wiadomo co złego. To też jest taka jedna z bardzo częstych informacji, którą się usłyszy od ofiar narcyzów, że ja tak bardzo chciałabym wrócić do tego, co było na początku, bo to było takie mocne, bo to było takie intensywne, bo to było takie dedykowane tylko mnie. Pytanie, czy na pewno było tylko dedykowane tobie. Więc to jest jakby pierwszy błąd, który osoba robi, stosuje, czy też bezwiednie czasami, nieświadomie utrwala wobec narcyza, tak? Ta pamięć po prostu tej miłości, która została podana i to ją gdzieś tak wiedzie i prowadzi i bardzo często gubi, bardzo często gubi. Szczególnie w sytuacjach, kiedy właśnie dochodzi do hooveringu, czyli ponownego wciągnięcia w relację, ale o tym jeszcze trochę powiemy. Następny błąd, następny taki punkt, który chciałabym, żebyś zapamiętała, albo przynajmniej sobie gdzieś tam odświeżyła, to jest to, że niestety osoby dają kolejne szanse. Naprawdę to jest tak, że tam jakby trzeba mieć świadomość tego, że to jest odpowiedni plan. Zawsze jest jakaś strategia i to nie jest tak, że narcyz sobie pewnego dnia się budzi i myśli sobie, a zapiszę sobie do jakiejś tam Ani, Kasi, Jasi. Tylko to jest tak, że to jest zawsze określona strategia i to jest rozpisane w określonych punktach i te zachowania są odpowiednio tak podawane, żeby osoba, która wpada w te sidła, dała tą szansę. Szansą może być odpisanie na wiadomość. Szansą może być rozmowa telefoniczna, szansą może być jednorazowe spotkanie na przykład w jakichś takich okolicznościach bardzo intymnych. Szansą może być na przykład wyjście na kawę. Szansą może być rozmowa jakaś dłuższa i wysłuchiwanie tej osoby narcystycznej, jaka to ona jest biedna i jak jej bardzo jest źle bez tej osoby, która ją opuściła i że daj mi jeszcze tą kolejną szansę, ja się już tak zmieniłem i tak dalej. Szansą jest na przykład dyskutowanie, szczególnie dla tych osób, które mają dzieci, pod płaszcz albo jakieś inne zobowiązania, pod płaszczykiem na przykład właśnie jakiegoś takiego tematu, który jest dla ciebie ważny. No i tutaj jest wtedy takie wciąganie ciebie, tak? Pamiętaj, że za każdym razem, jeżeli to jest robione coś poza twoją świadomością, czyli ty w pewnym, jest taki moment, w którym osoba czuje już, że to się zaczyna wymykać spod kontroli, że na początku rozmawiasz niby o jakiejś konkretnej sprawie, zaczyna się później taki potok słów różnego rodzaju. Jest to wszystko ubrane w taką piękną aurę słów, gdzieś tam wspomnienia są jakieś na przykład dotyczące tego, jak było wam kiedyś, gdzieś rzucone jest mimochodem jakieś właśnie wspólne doświadczenie, albo wysłana jest na przykład w wiadomości jakaś rzecz, która, czy zdjęcie, czy jakaś przypominajka, jakaś muzyka, czy cokolwiek, coś, co powoduje i co narcyz wie na 100%, że to będzie to, co ciebie dotknie, to, co ciebie poruszy i to, co będzie tym momentem, w którym jesteś wtedy w cudzysłowie słabsza, to znaczy jesteś bardziej podatna na to, że można do ciebie szybciej dotrzeć. Więc miej to na uwadze i bądź tego świadoma, bo chodzi o to, że nawet jeżeli złapiesz ten moment i rzeczywiście bardzo często ulegasz takim sytuacjom, to jeszcze nie jest kłopot. Kłopot się pojawia w momencie, kiedy zaczynasz iść krok dalej, czyli za tą szansą, za tą wspomnianą wszystkimi tymi konfiguracjami, które tu wymieniłam, i w zależności od osoby, której to dotyczy, dajesz kolejną szansę, czyli na przykład zaczynasz, po prostu płyniesz w to znowu po raz kolejny i ani się zorientujesz, a się okazuje, że ty jesteś znowu w tej relacji. I to znaczy tylko ty tak myślisz, że jesteś w tej relacji, żeby była jasność. To dla tych wszystkich osób, którym się wydaje, że osoba narcystyczna się zmienia na przykład w tydzień, w miesiąc albo w kwartał. Absolutnie jest to niemożliwe. I naprawdę proszę mi wierzyć, że to jest bardzo niebezpieczna ta naiwność, bo to trochę taka jest naiwność, bo nikt w takim krótkim czasie się nie zmienia, szczególnie wtedy, kiedy nie podlega żadnej terapii, żadnej zmianie.
że gdzieś ma jakieś wybuchy, mikrowybuchy emocji i tak dalej, to to już są sygnały, że ta osoba się absolutnie nie zmieniła, albo jakieś takie zniecierpliwienie, albo jakaś taka podatność na różnego rodzaju emocje i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj warto być czujnym. Trzeci punkt, trzeci błąd, który osoba popełnia wobec osoby narcystycznej przy tych kontaktach, niezależnie od tego, jakie to są kontakty, to jest przede wszystkim takie właśnie przecenianie swoich możliwości. Co ja mam na myśli? Bardzo często jest tak, że jak już osoba, bo tutaj chciałabym, żebyśmy spojrzeli na to z dwóch stron. Bardzo często jest tak, że są takie dwa scenariusze. Jeden scenariusz to jest taki, kiedy osoba jest w relacji z osobą narcystyczną, absolutnie jeszcze nie jest gotowa na to, żeby odejść z różnych powodów. O tym, jakie są powody, dlaczego nie można odejść, odsyłam do innych moich materiałów. Natomiast nie może odejść, gdzieś tam ta relacja jest taka ochłodzona i ta osoba zaczyna się skupiać na sobie, tak? Zaczyna siebie gdzieś tam wzmacniać na różnych poziomach, więc jest silniejsza, tak jej się przynajmniej wydaje. No i tym samym wydaje jej się też, albo może tak nawet być, bo tego nie możemy kwestionować, że jest bardziej odporna, no bo widzi więcej, słyszy więcej, widzi te wszystkie takie zachowania niefajne i umie się temu przeciwstawić. Drugi scenariusz jest wtedy, kiedy osoba odeszła od osoby narcystycznej i w tym momencie na przykład właśnie też jest skupiona na swoim samorozwoju, bardzo dużo czasu poświęca sobie, eksploruje różne obszary, eksploruje również też świat i tą codzienność swoją. Czuje, że się odbudowuje, każdego dnia jest lepiej, już po tej takiej fazie, rozumiesz, kiedy już było bardzo, bardzo źle. No i tutaj w jednym i drugim przypadku pojawia się narcyz. Już nie będziemy wnikać w jakiej postaci, czy to jest tak, że on zaczyna przychodzić, dzwonić, prosić, rozmawiać, jakkolwiek by ten narcyz nie zachęcał, nie zaczepiał tej swojej byłej lub obecnej partnerki. Dochodzi do takiego momentu, kiedy w tej osobie, w związku z tym, że empatia, wrażliwość, szczególnie cecha wysokiej wrażliwości, to nie jest coś, co się rozpływa, to się nie rozejdzie w powietrzu, to nie jest tak, że się tego człowiek pozbywa. Oczywiście to się jeszcze nawet powiem więcej, osoba, która zaczyna nad sobą pracować, która ma dostęp do wielu zasobów w sobie, która buduje te swoje zasoby bardzo świadomie, empatyczna osoba, osoba z cechą wysokiej wrażliwości, to tej wrażliwości, empatii ma jeszcze więcej. Dlaczego? Dlatego, że ona jest wtedy w takiej czystej postaci, ona nie jest niczym zaburzona, ona jest... Dlatego ja tak bardzo zachęcam i tak bardzo kibicuję wszystkim osobom, które wyciągają rączkę do siebie. Na początku tak trochę, że tak powiem, Słowo mi teraz uciekło, ale chodziło mi o takie słowo, że tak na początku nieśmiało, o to właśnie to słowo, nieśmiało. Natomiast generalnie na końcu tej drogi to jest tak, tak dużo taka osoba dostaje i tak zyskuje w tej relacji ze sobą, kiedy właśnie wzmacnia tą swoją wrażliwość, kiedy pracuje nad tą empatią i w takim sensie, że się tym opiekuje, że się już przestała wstydzić tego, jak reaguje, tak? No i teraz w momencie, kiedy ten narcyz wspomniany zaczyna tak właśnie próbować znowu tam coś wrócić, coś powiedzieć, coś przekroczyć, to przecenienie swoich możliwości polega na tym, że ta osoba zapomina o tym, co było złe, zapomina o tym, że jest to osoba wysoce manipulująca, zapomina, że jest to osoba, która ma naprawdę bardzo dużo toksycznych zachowań, takich niewspierających. Ja wiem, że to słowo toksyczne jest tak bardzo już nadużywane i ona w wielu miejscach jest tak wystawiane w zasadzie na różne konfiguracje, na różne możliwości, ale tutaj jest warto, żeby o tym mówić, że jeżeli ktoś stosuje wobec kogokolwiek przemoc emocjonalną, psychiczną, używa nieparlamentarnych słów, używa sarkazmu, gaslightinguje, czyli zakrzywia tą rzeczywistość, to to naprawdę nie są wspierające zachowania i to naprawdę może wyrządzić takiej wrażliwej osobie krzywdę. Więc to przecenianie swoich możliwości polega na tym, że ty chcesz mu dać kolejną szansę, polegającą na tym, że o, no to ja ciebie zmienię, no to ja ci pomogę, to powiedz, w czym ci trzeba pomóc, to ja ci coś przywiozę, to ja ci coś dam, to chodź wypijemy razem wspólną kawę. To są takie przykłady bardzo, bardzo ogólne, natomiast to się właśnie tutaj zaczyna. Jaki jest tego efekt? Efekt jest taki, że jak tylko narcyz wyczuje grunt i zobaczy, że ty jesteś już właśnie taka zbudowana, bo to też jest ważne, tak? Twoim największym zasobem jako empaty, osoby z cechą wysokiej wrażliwości są twoje zasoby. Pamiętaj o tym, to jest ta radość życia, to jest ta euforyczna potrzeba życia w ogóle pełnym sercem, to jest realizowanie swoich marzeń, to jest widzenie celu w ogóle w życiu, tak? Życie w ogóle samo w sobie jako cel. To jest to, że ty się potrafisz tak szybko regenerować. To jest, nawet jak nie masz tego świadomości, proszę mi wierzyć, naprawdę to jest fakt, że ludzie potrafią się bardzo szybko regenerować, jak się tylko odcinają od toksyczności. Oczywiście to nie jest proste, to wymaga pracy, bo gdyby to było proste, to byśmy nie tworzyli tylu tych podcastów i nie uświadamiali siebie nawzajem. Natomiast to jest coś, co narcyz bardzo chce, czyli krótko mówiąc pokarm, pożywienie. I jeżeli tylko osoba narcystyczna, która tego w sobie absolutnie nie ma, nie ma do tego nawet dostępu, wręcz się tego boi, ponieważ emocja to jest coś, czego się osoba narcystyczna bardzo obawia, bo nie ma z tym kontaktu, nie wie w ogóle, jak się tym zająć, to zaczyna ciebie, jak ja to mówię kiedyś w moim jednym z podcastów powiedziałam, że jest jak huba, czyli zaczyna po prostu pasożytować. Więc to też pamiętaj o tym, że to przecenianie swoich możliwości, czyli jestem na takim swoim wysokim poziomie, mam ten taki flow, mam ten taki fajny vibe do życia i do relacji międzyludzkich, to to jest twoje, to to jest twój zasób, to to jest twój kawałek i pamiętaj, że ty decydujesz o tym, ile dasz drugiej osobie, czy zostawisz to dla siebie, tak? Bo energia to jest coś, co jest największą walutą, oprócz czasu moim zdaniem, dla każdego człowieka na ziemi. To znaczy nam się po prostu nam ludziom, tej energii, którą w sobie mamy, tej dobrej, czystej, która nas gdzieś tam prowadzi w życiu i która zasila nas na wielu poziomach. No i czasu, który tracimy albo i zyskujemy, bo to też zależy od tego, w jakich relacjach jesteśmy, no nikt nie odda, więc też tak trzeba tutaj w tym kawałku trochę myśleć o sobie, więc jeżeli tylko narcyz wyczuje, że już tutaj ma ciebie, że tak powiem, że może z tych zasobów korzystać, to potem jest efekt taki, że ty przeceniając swoje możliwości, że jesteś taka silna i zbudowana, dasz radę, no niestety zaczynasz być ponownie wciągnięta, a tym samym ponownie ograbiona ze swojej energii, ze swojego czasu, ze swoich różnych tutaj, że tak powiem, przywarów, które mogą ci służyć. Więc warto mieć tego świadomość. I ostatni element, ostatni błąd, który tutaj sobie wypisałam, zanotowałam, żeby zwrócić Twoją uwagę, który popełnia osoba będąca w relacji z osobą narcystyczną lub która już wyszła z takiej relacji, bo to jest dla mnie ważne, żeby to zaznaczać, bo można fizycznie z kimś już nie być, natomiast mentalnie być tak uwiązanym, że przez lata nie budujesz innych relacji tylko dlatego, że ci się wydaje, bo przecież musisz być taka lojalna wobec osoby narcystycznej. Więc jest to taki błąd polegający na tym, że ty myślisz, skoro ty zapomniałaś, gdzieś tam już nie chcesz się kłócić, no bo jesteś osobą, która jest nastawiona bardzo pro do drugiego człowieka, że naprawdę kosztuje cię to bardzo dużo energii, czyli jesteś bezkonfliktowa z natury, to myślisz, że ta druga strona jest dokładnie taka sama, że ona, jeżeli przez momencik jest spokojna, zachowawcza, taka wyciszona, co jest też taką fasadą, to też jest naprawdę bardzo łatwe do uchwycenia, że to już będzie konstans, że tak już będzie zawsze. Niestety rozczarujecie, absolutnie tak nie będzie. Przy pierwszym lepszym podejściu, jak tylko właśnie wejdzie się w fazę kolejną tego, że tak powiem, rozwinięcia, ponownego powrotu, ponownego kontaktu, ponownego dania szansy na jakąś tam rozmowę w jakimś tam temacie, to narcyz i tak wróci do ciebie i z impetem pokaże ci, gdzie według niego popełniłaś błąd. I to będzie w postaci albo jakiejś właśnie uwagi niewybrednej, albo na przykład zrobi ci coś na złość, albo gdzieś ciebie zawiedzie, albo się na coś z tobą umówi, co będzie na przykład bardzo ważne, bo już tutaj nie mówię o jakichś błahych sprawach, na przykład dotyczące czy dzieci, czy jakichś innych zobowiązań. I tutaj na przykład zawiedzie, absolutnie się nie wykaże, albo powie, że w ogóle nie było takiej rozmowy.
Czyli też tutaj bardzo mocno zakrzywi tą rzeczywistość. Generalnie cel będzie taki, że w związku z tym, że został w jego pojęciu bardzo skrzywdzony, gdzieś tam dotknięte zostało to jego kruche wewnętrzne ja, no to będzie miał taką silną potrzebę odreagowania, tak? Ponieważ ta kompulsja niestety jest na bardzo wysokim poziomie, czyli z jednej strony przy kontakcie z tobą będzie takie upojenie, w cudzysłowie oczywiście, natomiast potem będzie miał, bardzo szybko się uruchomi w takiej osobie narcystycznej potrzeba właśnie takiej, nawet użyłabym tego słowa zemsty, takiego właśnie bardzo często takiego pogardliwego podejścia, takiego, to też często mówią osoby, z którymi pracuję, takiego unieważniania twoich potrzeb. Bardzo szybciutko taka osoba się przekona, więc warto pamiętać o tym, już tak na koniec, żeby mieć na uwadze te 4 błędy, czyli uwzględniając wszystkie swoje doświadczenia, podsumowując całą wiedzę, którą posiadasz o sobie i o osobie, z którą byłaś, warto mieć na uwadze te 4 wymienione przeze mnie błędy, które się popełnia wobec osoby narcystycznej, z jednego prostego powodu. Dlatego, że jeżeli to ty zamykasz drzwi do tej waszej relacji, czy na poziomie emocjonalnym, mentalnym, czy dosłownie fizycznym, to te drzwi prawdopodobnie będą zamknięte. Oczywiście tam z różnych powodów ci narcyzi potrafią się podobijać i te drzwi gdzieś tam wyważyć. Natomiast jeżeli to osoba narcystyczna nagle by zniknęła, czyli zastosowałaby tutaj jakiś swoisty ghosting, czyli znikanie w ogóle bez żadnego powiadomienia, to pamiętaj, że tam nigdy nie będzie domknięcia, więc to jest takie, wiesz, taka korida, na której w zasadzie może się wydarzyć wszystko. Dzisiaj trochę tak metaforą różną, ale myślę, że ona też fajnie obrazuje, więc pamiętaj, zadaj sobie pytanie po już wysłuchaniu tego podcastu. Mam nadzieję, że do tego momentu ze mną wytrwałaś. Jeżeli wytrwałaś, to też podziel się w komentarzu, jakie właśnie masz przemyślenia na temat tych treści, że co tak naprawdę ci da, jeżeli będziesz realizować dalej i uskuteczniać te błędy, co zyskasz, co stracisz. Z reguły się traci, ale to już jakby też do twojego własnego przemyślenia. Jak możesz siebie uchronić, jak możesz siebie zabezpieczyć na przyszłość, żeby nie powielać takich sytuacji, takich zachowań i żeby kiedyś, jeżeli jest to twoim oczywiście marzeniem, być w relacji takiej zdrowej, równej, w której jesteś szanowana i uznawana i ty też siebie potrafisz szanować, uznawać i kochać. I jakby takim elementem wspierającym, nie według mnie, który jest po prostu bardzo ważny i będę o tym też mówić i w ostatnim materiale o tym mówiłam i w zasadzie za każdym razem o tym mówię, jest taka, jeżeli ktoś ma taką możliwość, zgoda w sobie na to, że ja potrzebuję wsparcia, że fajnie by było, gdybym ja się sobą przez jakiś czas zaopiekowała, na przykład, nie wiem, w towarzystwie kogoś, kto mógłby mi pomóc. Dlaczego? Dlatego, że to wprowadza takie światło trzeźwego, jak ja to mówię, racjonalnego myślenia. To znaczy, ty sobie siadasz, jesteś zaopiekowana i dzięki temu masz przestrzeń do tego, żeby pewnym rzeczom się przyjrzeć. I to jest naprawdę bardzo ważne, bo relacja z osobą narcystyczną, ktoś, kto tego nie przeżył, nigdy tego nie będzie w stanie zrozumieć. Natomiast ona jest na tyle dotkliwa, że ona bardzo mocno wysysa na wielu poziomach energię, że ona zabiera chęci do życia, że ona bardzo mocno zakrzywia rzeczywistość, że ona bardzo dewaluuje świat, w którym człowiek żyje, nawet ten własny wewnętrzny, że ona totalnie jak to rozbite lustro rozbija po prostu takiego człowieka na kawałki i ciężko się jest z tego pozbyć i bardzo mocno utrwala ten element uzależnienia, czyli ja tak bardzo chcę znowu poczuć tą ekscytację, fascynację, to, o czym mówiliśmy w tym pierwszym punkcie, poczuć tą miłość, tą idylę, mieć to znowu na wyciągnięcie ręki, więc warto po prostu sobie pomóc i korzystać ze wsparcia. Jeżeli taką właśnie masz potrzebę, to ja oczywiście zachęcam do kontaktu. I tym właśnie oto sposobem dobrnęliśmy do końca. Bardzo się cieszę, że jesteś tutaj ze mną. Nie zapomnij o tym, jeżeli tego nie robisz, żeby zasubskrybować ten kanał i włączyć dzwonek, aby być powiadamianym na bieżąco, ponieważ to też jest ważne, żebyś te treści miała na bieżąco. Udostępnij materiał, jeżeli uważasz, że komuś może pomóc. Będzie mi z tego tytułu bardzo miło. I dbaj o siebie. No i co? Do zobaczenia, do usłyszenia tutaj w tej przestrzeni i nie tylko w tej, w kolejnym podcaście. Pozdrawiam bardzo ciepło.